Szanowni Państwo, miło mi zaprosić Państwa do udziału w Narodowym Czytaniu 2021. Akcja Narodowe Czytanie organizowana jest przez Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej od 2012 roku. Została zainicjowana wspólną lekturą Pana Tadeusza Adama Mickiewicza. W 2013 roku w całej Polsce odbyło się czytanie dzieł Aleksandra Fredry, a podczas następnych edycji przeczytano kolejno trylogię Henryka Sienkiewicza oraz Lalkę Bolesława Prusa. W 2016 roku Andrzej Duda wraz z małżonką rozpoczęli Narodowe Czytanie Quo vadis Henryka Sienkiewicza w warszawskim Ogrodzie Saskim. W 2017 roku lekturą Narodowego Czytania było Wesele Stanisława Wyspiańskiego. W całej Polsce i za granicą dramat ten przeczytano w ponad 2000 miejsc. W 2018 roku czytaliśmy Przedwiośnie Stefana Żeromskiego, w 2019 8 nowel polskich, a w ubiegłym roku Balladynę Juliusza Słowackiego. Tegoroczna 10. edycja Narodowego Czytania ze względów bezpieczeństwa będzie miała formę online. Fragmenty z dramatu Moralność Pani Dulskiej Gabrieli Zapolskiej, które dla Państwa przeczytamy, można obejrzeć w naszym kanale na YouTube oraz na profilu Facebook. Z tej okazji prezydent tradycyjnie skierował przesłanie, zachęcając do współtworzenia akcji. Przesłanie prezydenta. Szanowni Państwo, podczas tegorocznej 10. odsłony Narodowego Czytania spotykamy się, aby wspólnie czytać Moralność Pani Dulskiej Gabrieli Zapolskiej. To wyjątkowy utwór, który piętnuje obłudę i zakłamanie. Odnajdujemy w nim komizm i gorzką ironię, mistrzowskie odmalowanie postaci i wyczucie języka, ale przede wszystkim uniwersalne przesłanie moralne, które w imię uczciwości i sprawiedliwości każe potępiać zło. Sztuka Zapolskiej wzbogaciła literaturę polską o ważną refleksję społeczną. Pojęcie dulszczyzna weszło na trwałe do języka potocznego i na przestrzeni epok było różnie interpretowane, stając się przedmiotem żywych dyskusji. Wszystko to sprawia, że dramat ten od ponad 100 lat cieszy się niesłabnącym powodzeniem. Dowodem tego są także jego liczne inscenizacje teatralne oraz udane adaptacje telewizyjne i filmowe. Jestem przekonany, że każdy z tych walorów zapewni również pomyślność naszej akcji.
O własnym sposobie i oryginalnym kształcie jej realizacji zdecydują ponownie sami uczestnicy. Ubiegłoroczna edycja dowiodła, że nawet w trudnym czasie pandemii, z zachowaniem wszelkich koniecznych zasad bezpieczeństwa, Narodowe Czytanie nieprzerwanie się rozwija i przynosi wiele przyjemności wszystkim jego współtwórcom. Mam nadzieję, że razem powtórzymy ten sukces. Serdecznie zapraszam Państwa na Narodowe Czytanie w sobotę 4 września 2021 roku. Zjednoczymy się tego dnia wokół nieprzemijających wartości naszego literackiego kanonu, aby czerpać radość z bycia razem przy wspólnej lekturze. Z wyrazami szacunku i sympatii prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda. Zanim przystąpimy do przeczytania fragmentu, krótko o samym dramacie. Gabriela Zapolska napisała Moralność Pani Dulskiej jesienią 1906 roku. Utwór bardzo szybko stał się popularny i jest uważany za jedno z najważniejszych osiągnięć twórczych pisarki. Dzieło cechuje komizm, bogactwo obserwacji obyczajowych, a zwłaszcza silna wymowa społeczna. Prapremiera sztuki odbyła się 15 grudnia 1906 roku w Teatrze Miejskim w Krakowie. Kilka tygodni później wystawiano ją w Warszawie, a następnie we Lwowie, gdzie autorka osobiście czuwała nad przygotowaniami i brała udział w próbach. Wszystkie te inscenizacje przyjęto z wielkim aplauzem, dużym zainteresowaniem cieszyły się również pokazywane w wielu miastach przedstawienia teatrów objazdowych, m.in. realizacje teatru Gabrieli Zapolskiej podróżującego po całej Galicji. Moralność Pani Dulskiej weszła do żelaznego repertuaru polskich teatrów. Wznawiano ją wielokrotnie i zawsze z powodzeniem. Odnosiła też sukcesy za granicą. Na podstawie dramatu powstały również filmy, w tym uznawany za pierwszy polski film dźwiękowy Obraz z 1930 roku. Zapraszam Państwa do wysłuchania wybranych fragmentów. Akt pierwszy, scena dziewiąta, Dulska, lokatorka.
Przepraszam, jestem nieubrana, proszę panią, zaraz wrócę.
Ja tylko na chwilkę, niech się pani gospodyni nie krępuje.
Tak, tak, wrzucę tylko co na siebie. Proszę panią na kanapę.
Dziękuję, tylko parę słów. Dostałam list pani.
Pani już zupełnie wyszła ze szpitala?
Tak, pozawczoraj mnie mama przywiozła.
Widzę, że pani zdrowa.
O, jeszcze daleko.
Och, w domeczku swoim wróci pani szybko do sił. Dla kobiety nie ma jak dom, ja zawsze to powtarzam.
Tak, skoro ktoś ma ten dom.
Wszakże pani ma męża, stanowisko.
Tak, ale... Proszę pani, czy to rzeczywiście konieczne, ażebym na przyszłego pierwszego się wyprowadziła?
Proszę pani, ja mieszkania pani koniecznie potrzebuję dla krewnych.
Wolałabym pozostać. Trudno będzie znaleźć w zimie.
Ach, to niemożliwe, powtarzam pani, niemożliwe.
Przecież przy dobrej woli wiem, że pani kazała kartę na mieszkanie wywiesić, a więc krewni pani się nie sprowadzają.
Ach, niech pani nie zmusza mnie do sprawiania jej przykrości.
Czy pani ma mi co do zarzucenia?
A proszę pani, to już przechodzi granicę, a skandal, który pani przez swe otrucie wywołała?
A więc o to chodzi?
A o cóż innego? Płacili mi państwo czynsz, dzieci i psów nie mieli, ostatecznie tyle, co o te ranne trzy panie dywanów się rozchodziło. I mogliby państwo mieszkać nadal, aż tu, skoro o tym pomyślę, pąsy na mnie biją. Pogotowie ratunkowe przed moją kamienicą, pogotowie, jak przed szynkiem, gdzie się biją.
Ależ proszę pani, wypadek może zdarzyć się wszędzie.
W porządnej kamienicy wypadki się nie trafiają. Czy pani widziała kiedy przed hrabską kamienicą pogotowie? Nie. A potem ta publika w gazetach. 3 razy wymienione nazwisko Dulskiej, nazwisko moich córek przy takim skandalu.
Ależ proszę pani, chyba pani zna przyczyny i...
Wielka afera, że pani mąż, no i ta dziewczyna, to swoja rzecz.
Ależ to była moja sługa, to szkaradztwo. Ja tego znieść nie mogłam, skoro się przekonałam.
Zażyła pani zapałek, taka trywialna trucizna. Ludzie się śmieli. I jeszcze jak to się skończyło, cała komedia. Gdyby pani była umarła, no.
Sama żałuję.
Nie mówię dlatego, tylko że to niby śmierć, to zawsze coś niby, ale tak, tak, no. Powiadam pani, śmieli się. Kiedy kiedyś jadę tramwajem, przejeżdżamy koło mej kamienicy, bo przystanek trochę dalej, a jacyś dwaj panowie pokazują na mój dom i mówią: patrz, to ten dom, co się ta zazdrosna żona truła. I zaczęli się śmiać. Myślałam, że tam na miejscu zostanę w tym tramwaju.
Ja panią bardzo przepraszam za te nieprzyjemności.
Moja pani, publika została publiką.
Ja bardzo to przechorowałam. Zresztą ja nie wiedziałam, co robię. Ja byłam wtedy jak szalona.
Pewnie, moja pani, każdy samobójca musi być szalony i stracić poczucie moralności i wiary w obecność Boga.
Ta to jest tchórzostwo, tak jest tchórzostwo, a potem zagłada własnej duszy. Dobrze, że samobójców chowają osobno, niech się nie pchają między porządnych ludzi. Zabijać się? I dla kogo? Dla mężczyzny? A żaden mężczyzna, moja pani, nie jest wart, aby przez niego iść na potępienie wieczne.
Proszę pani, to nie chodziło o mężczyznę, ale o męża. Nie mogłam ścierpieć tego pod moim dachem.
Lepiej pod swoim niż pod cudzym, mniejsza publika, nikt nie wie.
Ale ja wiem.
Moja pani, na to mamy cztery ściany i sufit, aby brudy swoje prać w domu i aby nikt o nich nie wiedział. Rozwłóczyć je po świecie to ani moralne, ani uczciwe. Ja zawsze tak żyłam, ażeby nikt nie mógł powiedzieć, iż byłam powodem skandalu. Kobieta powinna przejść przez życie cicho i spokojnie. Tak to już jest. I żadne nic nie pomoże.
Gdyby jednak pan Dulski zapomniał się ze sługą?
Felicjan? To niemożliwe, pani go nie zna. A potem to już pani rzecz. Ja muszę strzec siebie i swoich od publiki. Pani może znów taką bezbożność popełnić, bo to podobno taki szał to wraca, więc...
Rozumiem, wyprowadzę się. Chciałam jednak powiedzieć, że kazać mi teraz szukać mieszkania to ani dobre, ani uczciwe. Jestem taka osłabiona.
Uczciwości mnie pani nie nauczy. Ja wiem, co uczciwość. Pochodzę z zacnej, zasiedziałej rodziny i ja publiki nie wywołuję.
Nie wątpię. Jednak może się pani nie obawiać. Drugi raz truć się nie będę. Na to trzeba wiele odwagi, pomimo tego, że pani to nazywa tchórzostwem. A potem trzeba wiele cierpieć. Na to już nie mam sił. I już bym tak nie potrafiła cierpieć raz jeszcze. Zresztą rozstaję się z mężem, więc to najlepsza gwarancja, że już zazdrosna nie będę.
Rozstaje się pani z mężem? Bardzo źle robi pani. To nowa publika i nikt pani racji nie przyzna. Nawet z tej przyczyny nie mogłabym pani dłużej wynajmować mieszkania w mej kamienicy. Kobiety samotne to mnie tego to, no rozumie pani.
Tak, rozumiem. Jednak ta pani z pierwszego piętra, która po nocach wraca...
To jest osoba żyjąca z własnych funduszów i zachowująca się nadzwyczaj skromnie. Ta mi jeszcze pogotowia przed dom nie sprowadziła.
Tylko gumy i automobile.
Stoją zawsze kilka kamienic dalej, a potem zdaje się, iż ja nie mam obowiązku zdawać sprawy z mego postępowania przed panią.
Zapewne. Zawiodłoby nas to za daleko. Żegnam panią.
A proszę tych, co będą oglądać mieszkanie, nie zrażać.
Powiem, że jest wilgoć, bo rzeczywiście jest wilgoć.
Na to jest sąd, łaskawa pani.
Tak mi każe moje sumienie. Żegnam panią.
Akt pierwszy, scena 12, Juliasiewiczowa i Zbyszko.
Rzeczywiście, ciocia ma rację. Mógłbyś się trochę ustatkować. Wyglądasz jak śmierć angielska.
Ty także ładnie wyglądasz.
Ja? Ja wczoraj z domu nie wychodziłam.
To znaczy, że ja lumpowałem się za domem, a ty w domu.
Jesteś niemożliwy.
Jak kiedy?
Cóż tak patrzysz za Hanką?
Bo mi się podoba.
Sługa?
A cóż, to nie kobieta? Zaręczam ci, że nawet bardzo.
Wiesz już coś o tym?
Co ci do tego?
Myślałam, że masz gust wykwintniejszy.
Głupia jesteś z tą swoją kołtuńską estetyką. A zresztą, ja jestem jak pianista. Gdy zobaczy fortepian, musi zaraz pasaż.
Tak, ale fortepianu nie...
Moja droga, każda kobieta to fortepian, tylko trzeba umieć grać. Ach, jaki ja śpiący.
Czego ty po tych knajpach się włóczysz?
A gdzież się będę włóczył? Gdzieś muszę.
Ja na twoim miejscu starałabym się o jaką znajomość solidną, no tyle mężatek, co Boże.
Dziękuję. Mam dosyć kołtunerii w domu i w samym sobie.
Dlaczegoż jesteś kołtunem?
Bom się urodził po kołtuńsku, aniele, bo w łonie matki już nim byłem, bo żebym skórę zdarł z siebie, mam tam pod spodem w duszy całą warstwę kołtunerii, której nie wyplenić nie zdoła. Coś taki nowy, taki inny, walczy z tym podstawowym, szarpie się, ciska, ale ja wiem, że to do czasu, że ten kołtun rodzinny weźmie mnie za łeb, że przyjdzie czas, gdy ja będę Felicjanem, będę odbierał czynsze, będę Dulskim, Pradulskim, Oberdulskim, że będę rodził Dulskich, całe legiony Dulskich, będę miał srebrne wesele i porządny nagrobek, z dala od samobójców. I nie będę zielony, ale nalany tłuszczem i nalany teoriami i będę mówił dużo o Bogu.
Z kołtuństwa można się wyswobodzić.
Nieprawda. Tobie się zdaje, że jesteś wyzwolona, bo masz trochę politury po wierzchu, ale ty jesteś tylko zrobiona na machoń, jak twoje secesyjne meble i twoje malowane włosy. To jest piętno, pani radczyni, piętno.
Czy ty się uczyłeś grać?
Ja? Nie znam ani jednej nuty. To tak we mnie coś gra, we mnie tłucze się takie coś. Ale to się wszystko z czasem zatłucze. Co tam. Wiesz co? Jesteś wcale, wcale.
Dajże spokój.
Pasaże, moja droga, pasaże.
A wiesz, to ciekawe.
Co takiego?
Ta dziewczyna, gdybyś widział, jak ona na nas popatrzyła, ja na twoim miejscu...
Ja też, jak będę miał czas.
Nie rozumiesz mnie. Ja bym się właśnie daleko od niej trzymała. Jest zazdrosna, będzie ci robić awantury.
To by było kapitalne.
Akt trzeci, scena czwarta, Dulska, Juliasiewiczowa.
Ciocia mnie wezwała?
Tak.
Właściwie nie powinnam przyjść po takiej dotkliwej obrazie, ale w nieszczęściu powinno darować się winy. Cóż zatem ciocia sobie życzy?
Zlituj się, ratuj. Wybaw mnie z tego położenia. Przecież taki ożenek dla Zbyszka to ostatnia zguba. Jak ja ludziom w oczy spojrzę?
Moja ciociu, sama ciocia piwa nawarzyła. Ja radziłam odprawić Hankę.
Ale kiedy ci wytłumaczyłam, dlaczego ją trzymam, sama się zgodziłaś, że tak lepiej. Ja to przecież zrobiłam dla jego dobra. Patrzeć już nie mogłam, jak mi wisusował. To się nieraz robi, ja nie pierwsza i nie ostatnia.
Tak, zapewne.
Radź, ratuj. Ty masz doskonały złodziejski spryt. Ty coś wymyślisz. Przede wszystkim weź tę Hankę do siebie. Wyrzucić jej nie mogę, bo mnie obniesie po całym mieście. U ciebie będziesz ją pilnować, żeby z nikim nie pyskowała.
A już co to, to nie. Dziękuję za taki mebel. Nigdy nie wiadomo z takimi, co w trawie piszczy. Ale trzeba rzeczywiście coś zrobić, bo i dla nas samych to bardzo nieprzyjemne. Mój mąż aż kolacji nie mógł jeść, jak się o tym dowiedział. Czy ona ma jaką rodzinę?
Ma tu tylko matkę chrzestną, praczkę.
Trzeba ją tu sprowadzić.
Posłałam po nią kucharkę.
Może się wyda coś o tej Hance. Może ona już dobrze tam na wsi się bawiła. Jeżeli się Zbyszko dowie, choć według mojego przekonania Zbyszko jedynie tylko na złość cioci to wszystko zrobił.
Na złość mnie, matce i miej tu dzieci. Takem go chowała. Woziłam się z nim do Rabki. Jak była ta matura, to niby no, pokierowałam go do prokuratorii skarbu, a tu, a tu.
Proszę cioci się uspokoić, to nic nie pomoże. Tu trzeba radzić energicznie. Co ona mówi?
A cóż ona może mówić? Nic.
To jeszcze całe szczęście, że ona zdaje się głupia, bo jakby tak wzięła na kieł, niech jej ciocia da wódki i chleba z masłem.
Co?
Już ja wiem, co mówię. Miodem się muchy bierze, nie octem.
Akt trzeci, scena ósma. Juliasiewiczowa i Zbyszko.
Zbyszko, proszę cię tu na chwilę.
O co chodzi?
No, wejdźże tu. Trudno, ażebym ja do ciebie wchodziła. Jestem na to i za stara, i za młoda.
Właściwie czego chcesz?
Nie, przede wszystkim nie patrz na mnie jak na wroga, bo ja twoim wrogiem nie jestem, mimo twego obchodzenia się ze mną. Mnie się zdaje, że ty nawet będziesz rad pomówić z kimś, kto ma zdrowy rozsądek i z boku patrzy na twoje postępowanie. Chodź no tu, nie ciskaj się. Przecież o wszystkim można podyskutować.
Jeżeli o Hance, to nie ma żadnej dyskusji. Tak będzie i basta.
Naturalnie. I nie wyobrażaj sobie, że ja jestem przeciwna twemu projektowi. Owszem, skoro chcesz naprawiać, tylko namawiać cię na to należy.
Ciocia chciała, żebym twoją narzeczoną wzięła do siebie, ale odmówiłam.
No? Czemu?
Mam męża i ça le premier pas qui coûte, a tam, gdzie nie ma zmysłu moralnego, jak u takiej dziewczyny, to nigdy nie wiadomo co i jak.
Czy to mi mieli do powiedzenia?
Ach, czekaj, coś z Hanką trzeba zrobić. Na nową służbę nie pójdzie. Na stację ją oddasz? Boże drogi, takie milieu to ostatnia zgnilizna i rozpusta, a przy takich instynktach do dnia ślubu może na pensję, ale wątpię, czy wezmą, a potem?
To są wszystko drwiny.
Wątpię, czy mamcia ją będzie mogła długo trzymać w składziku. Cóż więc zrobisz? Naturalnie, już o jakichkolwiek relacjach ze światem mowy być nie może.
Gwiżdżę na świat.
Masz rację, ja także, ale żyjemy w ciągłym kontakcie.
Pluję na kontakt.
Naturalnie, tylko musicie sobie sami wystarczyć. Nie znam jej, musi mieć dużą inteligencję wrodzoną. Ty to rozwiniesz, więc z moralnej strony nie ma obawy, tylko materialna.
Mam ją w pięcie.
Tak się mówi, ale ty masz pensji z 60 złotych reńskich i prócz tego masę długów. Kondykt w powietrzu, z tego we troje to nędza. Hanka nie zarobi nic, chyba że będzie u siebie samej sługą. No ale i to. A ty, przyzwyczajony do puszczania pieniędzy swoich i nie swoich?
Tak będzie, jak powiedziałem.
Tak, ale głównie o te pieniądze, bo niby z czego żyć? Wieczorami możesz pisać. Mój mąż ci da jakie kawałki do odrabiania w domu, ale i to.
Daj ty mi spokój.
Bądźmy logiczni. Mieszkanie już jeden pokój z kuchenką, 25 do 30. Na życie gulden, co jest nędzą. Ale skoro się kochacie, to już cała pensja. A gdzież reszta?
Będę robił długi.
Mamcia ogłosi, nikt centa nie da, a rodzice jeszcze żyć mogą i 30 lat. Będziesz nędzarzem. Długo, bardzo długo.
Daj ty mi spokój.
Boże drogi, gdyby tak można życiu powiedzieć, daj mi spokój, ale ono włazi na kark jak hydra i zdławi. Zbyszko, popatrz mi w oczy. Ty żałujesz tego, coś zrobił?
Puść mnie.
Nie puszczę. Tu się rozchodzi o coś więcej jak na złość matce.
To nie na złość. Ja chciałem raz zetrzeć wprost to podłe, to czarne, co tu jest duszą złych czynów w tych ścianach. Chciałem raz wziąć się za bary i z tym czymś nieuchwytnym i...
I wziąłeś się za bary, szamotałeś, pokazałeś kły, a teraz musisz ulec.
Nie muszę, nie ulegnę.
Masz siły do takiej ciągłej walki? Aha, aha, nawet nie odpowiadasz. Ty jesteś zupełnie już wyczerpany. Ciebie ta jedna noc zmogła, a cóż dopiero całe takie życie.
Ach ty, ach ty.
Cóż ja? Ciocia powiedziała, że ja mam złodziejski spryt. Tak, bo zgodziłam się z życiem i kradnę to, co jest najmilszego. To jest szczyt mądrości. Walczyć? Don Kichot, śmieszne. Zresztą sam powiedziałeś, wyciągniemy kopytka.
Ty umiesz budzić we mnie kołtuna.
Ależ on na chwilę w tobie nie zasnął. Ty się z nim nie borykaj, to na nic, wiesz sam. Zresztą, co ty od cioci chcesz? Ona cię kocha, dała ci życie.
Ha, ha, ja się na świat nie prosił.
To komunał, wychowała cię, według niej najlepiej.
Najlepiej to zgroza słuchać, co ty mówisz.
Według niej. Wszystko, co zrobiła, przez miłość dla ciebie. I teraz ona płacze, Zbyszku, ona płacze.
Ech.
Nie to jest matka. No i co będzie, Zbyszko? No, no?
Jest jeszcze czas.
Nie, nie, takie rzeczy przecina się od razu. Raz, dwa. Zobaczysz, odetchniesz, jak z tym skończysz.
Ale jak?
Już my na to poradzimy.
Będzie skandal.
A widzisz? A mówiłeś, że ci o świat nie chodzi. Więc nie będziesz się żenił i przeprosisz matkę?
Za co?
Zrób to. Obraziłeś ją bardzo. Ona chora, ona biedna. Ciociu!
Ale krzywda się jej nie stanie.
Proszę cię, już ja w tym będę. Ciociu!
Bardzo dziękujemy. Wybrane fragmenty przeczytali Państwu pracownicy Biblioteki Publicznej w Konstancinie Jeziornie, filia w Skolimowie pani Iwona Janus, filia na Grafie pani Agnieszka Rodziak oraz Biblioteka Główna pan Mariusz Nowakowski i Sylwia Wolska.